Cześć nasi drodzy widzowie. Witamy na Miejskim Survivalu. Jesteśmy na Okolu. Okole to jest najwyższy szczyt północnego pasma Gór Kaczawskich. Tu jest taka piękna platforma widokowa. Taka chatka, jest śnieg.
Jest śnieg.
A tutaj w śniegu mamy takiego człowieka, Preppers X-Wing, który będzie robił teraz dziesięć pompek na gołe pudło. Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dyszka, super, super.
Jedziemy. Raz.
Jeszcze dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwadzieścia.
Dobra.
Starczy.
Uff.
Teraz okole.
No. Okole na gołą klatę.
Okole na gołą klatę.
O.
Proszę bardzo.
I tak należy spędzać drugi dzień świąt, a nie chlać po kątach jakieś wynalazki.
Tak. Dobra, tu jest szczyt.
Sam kiedyś zapijałem święta. Zdarzało mi się często zapić święta. Teraz tego nie robię. Teraz wolę aktywnie.
No, tutaj namówimy więcej kolegów, żeby za rok też aktywnie spędzili czas, a nie będziemy już umoralniać.
No. No.
I tymi pięknymi okolicznościami przyrody kończymy nagranie. Heja, trzymajcie się.